W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z listu do Koryntian. Przeto czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. Panie Boże, z całego serca jesteśmy Ci wdzięczni za wielki dar, jakim był dla nas miniony tydzień. Dziękujemy Ci za wszystko, co się wydarzyło, za śmiech i płacz, za ludzi i cały świat przyrody, wszystko, co nas otacza i co składa się na nasze życie. Dziękujemy za Twą opiekę i za to, że zawsze obdarzasz nas tym, czego potrzebujemy. Ojcze, prosimy, błogosław nas i naszych bliskich na rozpoczynający się tydzień. Prowadź nas w życiu. Pozwól, by Duch Święty rozpalał w naszych sercach prawdziwą wiarę, dzięki której codziennie będziemy żyć jak prawdziwi uczniowie Chrystusa. Pragniemy oddawać Ci cześć każdym naszym czynem. Niech święci aniołowie towarzyszą nam i wspierają, byśmy każdego dnia mogli odmieniać się na lepsze. Zawierzamy Tobie nas samych i naszych bliskich. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!